Dużo tematów, które chciałbym teraz poruszyć, nie wiem, od czego zacząć. Gratulacje wygranej nagrody w 100% zasłużone. No znacie moje zdanie, no znacie moje zdanie. Przygrindowałem w tym roku, faktycznie udało się zrobić zajebiste rzeczy i też uważam, że jest to bardzo zasłużone, jestem dumny z tego. I tak jak mówiłem na wyjściu w ogóle po tą nagrodę, ej no kurde, poszczęściło się, nie? Że akurat w rok, w który udało mi się zrobić takie zajebiste rzeczy i spełnić się w wielu kwestiach, akurat Suchar zdecydował się na zrobienie tego eventu. Że akurat teraz, Cherryphobia! Dziękuję bardzo za 100 bitsów. Mega mi miło, Cherryphobia, że wspierasz i przeczytałem, co napisałeś. Widzę to wszystko, co piszecie. Dziękuję wam, że mi gratulujecie. Dziękuję. Serce się kraja, ale to jest negatywne stwierdzenie, bo serce się chyba kraja, jak jest ci przykro.
7 złotych.
Tak czy inaczej, widziałem pełno wiadomości na Instagramie i ludzie nawet pisali, że jak dostałem tą nagrodę, to chodzili po domu, nawet niektórym się łezka uroniła. Kurwa, niesamowite, że ja też obserwowałem ludzi, spędzałem z nimi godziny czasu i reagowałem dokładnie tak samo. Byli ludzie, o których nieraz wspominałem, którym kibicowałem w internecie, byłem widzem, byłem, wiecie, że tak powiem, pod wrażeniem tego, co robili. No przysięgam, że to jest niesamowite.
3 zł.
Kurwa, no niesamowite, nie wiem, jak to wyrazić.
Chciałbym powiedzieć, że nowy udało się gwiazda, bo uważam, że zasługujesz na to w 100%.
Wiadomości, że siedzicie i ludzie niektórzy, zaraz odpowiem, Astoria, zaraz odpowiem.
Jesteś bardzo pozytywną osobą, mega
Niektórzy mówili, że patrzyli na mnie i byli dumni jak z syna, którego nie mają. I widzieli, jak się cieszę z tej nagrody. Coś pięknego, coś, co po prostu nie wiem, jedna z piękniejszych rzeczy, jakie można doświadczyć za życia, nie? Ogólnie życie jest zajebiste, a przynajmniej ma sporo zajebistych rzeczy, które warto doceniać i tak dalej. Nie wiem, to, że jesteśmy zdrowi, mamy rodzinę, o! Natan Zgorzyk Classic <laughs> jest zajebiste, ale no sami sobie pomyślcie, no co ja czuję, no co ja czuję? Ej, <laughs> aż się wzruszyłem, przysięgam. Naprawdę, ej, aż jakoś dotarło to do mnie teraz, bo nie miałem nawet momentu, żeby się zastanowić nad tym przez ten cały czas, jak wracałem z tego eventu, jak byłem na tym evencie, tam był stres i tak dalej. A teraz widzę ten cały czat i obrzucacie mnie taką pozytywną energią, unikalną. Jesteście tu wszyscy zebrani, my jesteśmy tu wszyscy zebrani, ludzie, którzy spędzają ze sobą godziny czasu i faktycznie, no jesteście dumni, widzieliście, że tak powiem, jaka droga miała miejsce. Niektórzy są tutaj nawet od momentu, jak dopiero wchodziłem na Twitcha, siedzą ze mną po prostu od roku albo dwóch. Nie wiem, co powiedzieć, bo chciałbym tak bardzo autentycznie powiedzieć to, co czuję, ale tych emocji nawet nie da się trochę nazwać, nie?
Siedem złotych. Natan jesteś bardzo nasza gwiazda.
Tych emocji nawet nie da się trochę nazwać.
Dzięki za całość.
Hack G2, dziękuję ci bardzo, zaraz ci odpiszę, bo nie chcę się wybić z rytmu, nie?
Ten rok
Bo zaraz zacznę, ja mam ADHD, więc zaraz zacznę, wiesz, miliard wątków zacznie mnie strasznie rozpraszać.
pełnego
No, nie planowałem zaczynać tego streama od spuszczania się nad nagrodą, ale to nie chodzi właśnie, chciałem powiedzieć, że to właśnie nie chodzi o nagrodę, nie? Po prostu ta historia. Jestem tak szczęśliwy i tak wdzięczny za moje życie i za to, że z iloma osobami możemy dzielić historię, a wiecie, to jest pierwszy rok, jeszcze nie wiadomo, co przyszłość nam przyniesie, nie? Może nawet nie będę działał w internecie, nigdy nie wiadomo, whatever, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że jestem bardzo wdzięczny za Za to, jaką, że w ogóle wiecie, że mam okazję od rodziców chociażby, że mam w ogóle warunki, żeby zacząć sobie spełniać się gdzieś tam w swojej pasji, że mogłem dotrzeć do was i że niektórzy z was piszą mi, że na przykład te streamy poprawiają im na tyle nastrój, że mają serio ciężką sytuację w domu, a przy tym mogą się rozerwać, że razem po prostu urodziliśmy się w tym timeline'ie i razem sobie spędzamy czas.
7 złotych. Siema się Giemka, mega super to wygląda. Fajnie bardzo robotę i jesteś wielki.
Każdy ma swoją historię, ja jestem bardzo dumny ze swojej i bardzo dumny z tego, że mogę ją z wami dzielić.
Jeszcze raz mega bracie, buźka
Rozumiecie, o co chodzi? Ja bym mógł gadać 6 godzin o tym, nie? 6 godzin. Ale uwierzcie mi, że jak szedłem po tą nagrodę i tak dalej, ja wiem, że dla niektórych to było takie, że w sensie wiecie, ja nie oglądałem Twitcha, więc ja też jestem trochę, w swoim świecie jestem, nie? Ale ja wiem, że dla niektórych to było takie wydarzenie na zasadzie, że a, pooglądamy sobie śmieszne klipy i chuj z tym, nie? Ale to nie chodzi o to, żeby się spuszczać nad wydarzeniem, które moim zdaniem było świetne i akurat to jest totalnie przerosło moje oczekiwania.
5 złotych. Siema, siema wszystkim lat jesteś wielki.
Suchar po prostu zrobił wydarzenie z najwyższej półki moim zdaniem, ale to nie chodzi o to, żeby spuszczać się nad wydarzeniem, tylko autentycznie jak szedłem po tą nagrodę, to czułem ten wasz wzrok na sobie, nie?
Ogarniasz to wiem, jak zwykle gwiazdę. Wiedziałem, że napisuje
Że byliście albo przy Winstreaku z Phasmofobii, albo na streamie z Chained Together, albo jak grałem w ligę, albo po prostu przy jakimkolwiek streamie, gdzie siedzieliśmy i gadaliśmy, przecięliśmy się na PGA, a może nawet z nikim nie miałem żadnego kontaktu, z nikim się nigdy nie przeciąłem, ale siedziałeś na streamie w domu po ciężkim albo zajebistym dniu, odpaliłeś sobie streama i się wychillowałeś i po prostu ze mną spędziłeś czas.
12 T 12. 10 złotych. Siemka, to mój pierwszy Twitchu. Wczoraj oglądałem Uwielbiam cię.
A potem widziałeś, jak zadowolony idę na scenie i to mnie wzrusza, nie? Że po prostu empatyzujecie ze mną w ten sposób. Ciężko się wypowiada na takie tematy, nie da się powiedzieć tego, co czujesz. Po prostu nie da się powiedzieć tego, co czujesz. Wiecie, o co chodzi, nie? Ale no już chyba wszystko powiedziałem. Chyba muszę wiedzieć, kiedy zamknąć pysk, nie? Skośna, siema Natan, mimo że rzadko wpadam, to chcę ci powiedzieć, że oglądając wczorajszy Antosie poczułem pewnego rodzaju dumę, jak dostałeś statuetkę. Jest to świetne uczucie, ponieważ pamiętam, jak na streamach jeszcze sprzed ok 7-6 miesięcy było mniej więcej 600 widzów, czasami było więcej, ale to nie ma znaczenia, po prostu chcę, żebyś wiedział, że zasłużyłeś jak inny i oby do przodu. Skośna, dziękuję ci za to. Właśnie odnośnie tego, co mówisz, że wiadomo, no rozwój w internecie, gdzieś tam zasięgi to jest mimowolna część tego wszystkiego, nie? Ale widzisz, Skośna, tak jak ja mówiłem przy Winstreaku, ja na przykład nie myślę o tym, żeby za rok było więcej widzów, albo żeby za rok dostać kolejną statuetkę, nie? Brzmi to bardzo, nie wiem, altruistycznie, ale ja uważam, że to jest zdrowe podejście, bo to jest toksyczne, żeby uzależniać. Życie jest mega chaotyczne, nigdy nie wiadomo, co przyniesie przyszłość, naprawdę. Nie wiadomo, w jakim będziesz stanie, chociażby psychicznym, nie wiadomo, jakie będziesz miał warunki chociażby do niektórych rzeczy, więc naprawdę nie mówię, że ty tak sugerujesz, Skośna, tylko jakoś mi to tak przypomniało też pewien statement, że ja na przykład nie mam czegoś takiego, że za rok chcę kolejną statuetkę, nie?
Maciej. 5 złotych. Siema Natan, wczoraj mam na myśli, przebywał same i pozdro.
I tak samo jak mówiłem przy Winstreaku, dziękuję ci bardzo, Kocia, zaraz na wszystko odpowiem, bardzo dużo się dzieje, muszę to ogarnąć.
Serwer. 5 złotych. Jak mówisz, dziękuję za dałeś
Tak jak mówiłem przy Winstreaku, że ja nie mam teraz czegoś takiego, że o Boże, teraz ciekawe, co będzie dalej, co będę robił w styczniu, teraz trzeba pobijać kolejne rekordy.
5 złotych. Osobiście wybrany garnitur.
Dla mnie to, że siedzieliście wczoraj na Antosiach i ci ludzie, którzy czuli realną dumę i sympatię, że mogliśmy razem przeżyć Celebrować ten moment, to jest dla mnie sukces tak duży, że ja nie wymagam więcej od życia, nie?
Mam pytanie, czy sądzisz, co się wydarzyło podczas Antosia, to jakiś raz się Czy zgadzasz
Oczywiście będę się starał, nie można osiadać na laurach, to nie o to chodzi, ale nie można, wiecie, nie można wiecznie gonić.
5 złotych. Natan, naprawdę dziękuję wszystkim, miałeś że
Tutaj kolejna nagroda, tutaj jeszcze większe wyniki, więcej widzów. To tak naprawdę jest ciężki temat, ale to nie jest dobra droga moim zdaniem, nie?
i miałeś to
Że tak powiem, trzeba się skupić na tym, żeby przeżyć życie najlepiej jak się potrafi, przede wszystkim uwzględniając też swoje zdrowie i tak dalej, a cieszyć się też z tego, co, że tak powiem, miało miejsce, nie? Bo niektórzy mają tak, że na przykład osiągnęli coś, a potem troszeczkę im się pogorszyła sytuacja przez różne sytuacje i nagle są smutni, nie? W ogóle jakby te ich poprzednie, że tak powiem, chwile wspólnie spędzone chociażby z widzami nie miały znaczenia. A dla mnie to ma ogromne znaczenie, nie? Więc też chcę taki statement, bo odnośnie takich tekstów, że o, za rok może kolejna, whatever, nie? Zobaczymy, zobaczymy, nie? Ważne, że to, co się stało, stało się teraz. I powiem szczerze, że ja chyba odpalę woda i będę czytał jeszcze raz to wszystko, co napisaliście. Kulasz, dziękuję ci za tier 1. Bardzo mi miło, Kulasz. Ja mam nadzieję, że mi to wszystko nie zniknie, zlecę na sam dół, bo tutaj... No nie, nie, dobra, nie zniknie, nie zniknie. Kinga, dziękuję za tier 1 na 2 miesiące. Jest to bardzo hojne z twojej strony, z tego tytułu, że mam ostatni miesiąc do wbicia. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to już tłumaczę. Twitch bardzo mało daje, bardzo dziwnie. No dobra, no to chyba nie będzie odważne stwierdzenie, raczej normalne stwierdzenie, to co zaraz powiem. Że Twitch generalnie dużo bierze pieniędzy dla siebie od twórców. 50%. Twórca dostaje 50% i Twitch dostaje 50%, ale całe szczęście, powiedzmy, Twitch przygotował coś takiego, znaczy, no tak, no fajnie, że jest chociaż coś takiego, whatever, no nie wiem, jest jak jest. Fakty są takie, że Twitch przygotował coś takiego jak program Partner Plus. I jeżeli uda ci się zgromadzić przez 3 miesiące z rzędu odpowiednią ilość subskrypcji, to zwiększa ci się ten próg. Udało mi się, no a oczywiście chcę więcej zarabiać od Twitcha, nie chcę, żeby oni dostawali więcej, chcę, żebym ja dostawał, to chyba nikogo nie dziwi. I udało się osiągnąć program Partner Plus 1, polegający na tym, że dostajesz 60% od Twitcha, a oni dostają 40%. I teraz jesteśmy przy programie, którego szczerze nie sądziłem, że kiedykolwiek uda się wbić, bo to naprawdę dużo wymaga, ale przez wzgląd na ten winstreak w Phasmofobii, no bardzo fajnie się to złożyło w czasie i teraz jesteśmy przy ostatnim miesiącu do wbicia tego, ale niestety jest ciężko, bo to wymaga 300 punktów Partner Plus i do tego się liczą tylko suby tieru pierwszego. Zaraz odpowiem na donaty, wszystkie jak leci.
5 złotych.
Bardzo dziękuję, bracie lub siostra, zaraz się odniosę.
Natan, gratulacje,
Wracając do tego, co chciałem powiedzieć, jesteśmy teraz w momencie, w którym jest 162 punkty plus na 300, a do tego się liczą tylko i wyłącznie suby tieru pierwszego.
gratulacje M.
Nie gifty, nie primy, pewnie suby tieru drugiego też, ale raczej suby tieru pierwszego. A zważając na to, że mamy ostatni miesiąc, a ten miesiąc kończy się za dosłownie 5 dni, oto Antoś, proszę bardzo, bo chcecie, żeby zobaczyć, chcecie, żeby pokazać. To jest Antoś. Ej! RTV!
2 podkreślenie 20 zacznij się.
Gdzie to? Czemu to się wyświetla tak z boku? Co tu się dzieje? To nawet nie moja wina, ja mam normalnie wszystko zrobione. No i doszedłem do wniosku, że ten miesiąc jest bardzo ponętny w wyjazdy. Tutaj te Antosie, tutaj byłem we Wrocławiu, tutaj jeszcze za 2 dni jadę, za co jestem w ogóle wdzięczny, że zostałem zaproszony. Mortalcio shoutout z tej strony, bo z Mortalcio mieliśmy przyjemność zagrać sobie Mislinks. Zaraz odpowiem, dziękuję za 5 zł, bardzo mi miło. No chwalę się, chwalę się, <laughs> Mislinks.
To teraz
I co chciałem powiedzieć, że jestem bardzo wdzięczny Mortalciowi, że o mnie pomyślał, też kibicował podczas wbijania winstreaka i to jest zajebiście miłe, bo no Mortalcie kolejna osoba, którą się nie spodziewałem, że gdzieś tam się w internetowym świecie przetniemy. Zaprosił mnie na premierę filmu Ekipy i widzowie, znowu wyjeżdżam teraz na 2-3 dni na 26, czyli tak naprawdę dzisiaj stream, jutro stream, pojutrze stream, no i znowu mnie nie będzie parę dni. No taki wyjazdowy miesiąc, ale coś, że tak powiem, przygotowałem, żeby to w jakiś sposób wynagrodzić, powiedzmy, no chociaż wiadomo, że tak powiem, to są normalne rzeczy, że czasami trzeba gdzieś pojechać, ale mam dobrą wolę, żeby wymyślić z Yoshim, wymyśliłem z Yoshim IRL-a. Zrobimy 26 przed premierą po prostu z Yoshim IRL-a z gotowania, z jego domu będziemy gotować, jego dziewczyna będzie oceniać i spędzimy sobie czas w ten sposób, ale właśnie uznałem, że to będzie dobry pomysł, żeby zrobić to jako właśnie nagrodę za wbicie tych subów, bo nie ukrywam, że w chuj zależy na tym, a nie wiem, jak mam to rozegrać. Wiecie, przedłużany stream nie wchodzi w grę, bo ja po prostu nie wysiedziałbym tyle przed komputerem. Trzeba wyjść na słońce, poruszać się, no zadbać po prostu o siebie, że przedłużany stream to jest zajebista opcja, ale po prostu niemożliwa dla mnie do wykonania. Więc, że tak powiem, spróbuję zrobić co w mojej mocy, żeby wbić te suby mimo przeciwności losu. I wymyśliłem, zobaczymy, czy się uda, to od was zależy, oczywiście to jest wasza decyzja. Ja nie ukrywam, że mi mega zależy, stąd ten licznik. A dlaczego ten licznik jest taki dziwny? Nie mam pojęcia. Dlaczego tu jest napisane, że jest 9000 subów? Nie mam pojęcia. Ja nie mam 9000 subów, widzowie. A tego się nie da zmienić. Ja sprawdzałem na stronie, nie można zmienić, że na przykład od 0 do 150, nie. Po prostu z dupy mam cyfrę 9000 subów, a ja nie mam tylu. Gdybym miał, o kurde, to bym miał najwięcej w Polsce. <laughs> Bym miał najwięcej w Polsce. Zofia, dziękuję za tier 1. Właśnie te subskrypcje pomagają mi bić program Twitch Partner Plus, więc bardzo mi miło, Zofia. Mam nadzieję, że uda się zrobić ten stream z gotowania z Yoshi dzięki temu, bo oczywiście bez tego nie zrobię, na pewno. <laughs> Lena, dziękuję za tier 1. Bardzo mi miło, Lena. To prawda, że będzie fit z Brylantem w wakacje? No, <laughs> no, są plany. Są plany. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest Brylant, to jest ten ziomek. Jak sobie kręci TikToka pod ulubioną piosenkę, ona buzię ma piękną i chce być ze mną, chyba się w niej zabujałem. I Brylant do mnie napisał i nie ukrywam, planujemy razem nagrać. To jest abstrakcją. <laughs> To jest abstrakcja. Ja poznałem jego muzykę, jak w Mielnie siedziałem i próbowałem spać, jakieś typy na piosenką pod oknem. I ja marzyłem, żeby zamknęli pysk dla beki, zacząłem ją puszczać, a teraz ona stała się ikoną kanału i będę nagrywał kawałek z autorem tej piosenki. <laughs> Kiedy jestem z nią, wszystko Sikalafą. No i tyle, no. Mam nadzieję, że Będzie również nasz feed. Mam nadzieję, że nie zapomniałem o żadnym temacie, bo dużo się tu mieli. Także odnośnie tego celu, wygląda on jak wygląda. Nie mam 9000 subów, więc po prostu zostawiłem od 9000 do 150. Mam nadzieję, że się uda. W ogóle fajnie, jakby to liczyło tylko tier 1. Nie wiem, jak to liczy. Nie wiem, czy nie będę musiał tego zmieniać, bo właśnie... Słuchajcie, ja odpaliłem streama dzisiaj na luzie, żeby z wami posiedzieć. Nie ogarniałem tego jakoś dobrze, ale uznałem, żeby zrobić jakikolwiek cel, to dodam, bo dzisiaj może już się uda trochę nabić, nie? Czy można robić ze mną shota na YouTube'a? Tak. I bardzo zachęcam, bo mnie to wspiera, nie? Bo dajecie mi zasięg po prostu, więc absolutnie nie wahajcie się. Może sobie powiększę kamerę, może trochę się spóźniłem z tym, bo oglądacie mnie na takim małym polu i czarny ekran jest oprócz tego, ale no tak to jest. Magia, że tak powiem, amatorskiego streamka. A ja odpaliłem tego streama na TikToku? Tak, odpaliłem, matko. Ale by mi było przykro. Dobra, ale nie jest, bo odpaliłem! Radość! Chcę pokazać taki kadr.
Edited by Rodeo Wannabe.
Co to ma być za kategoria?
Ej, właśnie mi się wyświetliło w ogóle.
Natan
Dobra, gdzie to jest? Ja wam pokażę. Wyjdę z tego. No możemy zobaczyć, co to jest.
Zgorzyk? Streamer roku? Co to kurwa za
Dobra, to moment. Donaty, wypowiedzieć się o moim ficie i wypowiedzieć się na temat tych ziomków. Dobra, po kolei. Bo zanim obejrzymy Yoshiego, to trochę minie.
kategoria? Natan Zgorzyk! Natan
Proszę Państwa, Natan Zgorzyk!
<laughs> Kurwa, kocham was za te edity. Kocham was za te edity, ja pierdzielę, nie? Kurde, nice. Ja pierdzielę, kurde. Natan Real Posting. Natan, dziękuję ślicznie za docenienie mojej twórczości na TikToku, pozdrawiam, jesteś najlepszym. Właśnie, to o tobie, to twój post chciałem pokazać odnośnie mojego fitu.
Edited by Rodeo Wannabe.
Co to ma być za kategoria? Natan Zgorzyk? Streamer roku? Co to kurwa za kategoria? Natan Zgorzyk! Natan
Proszę Państwa, Natan Zgorzyk!
<laughs> Ja pierdolę, jak ja to kocham. <laughs> Nie, nie wytrzymam. Nie, nie wytrzymam, naprawdę. Kocham cię za ten edit, naprawdę kocham cię za ten edit. Dobra, i co chciałem powiedzieć? <laughs> I ten stinky cheese. W środku tego edita bez kitu. Dobra. Natan Real Posting. I co do mojego fitu, nie? Zobaczcie to. Natan Real Posting wchodzimy. No i kurde. Ej, tu jest własna muzyka. <laughs> Dobra, ta muzyka jest lepsza. <laughs> Ej, no kurwa, ej, powiem szczerze, no nie wiem, no dobra, no jestem szczery, w chuj podoba mi się, jak wyglądałem, no w chuj mi się podoba, jak wyglądałem, no. Naprawdę, tak mi się podoba, jak wyglądałem, jestem tak szczęśliwy, nigdy w życiu tak mi się nie podobało, jak wyglądałem, jak tutaj. Wszedłem do galerii, takie, kurde, muszę kupić sobie jakiś garnitur. Patrzę, na manekinie jest ten i mam takie, o kurde, nie? I ja myślałem, że będę chodził cały dzień i szukał, chociaż to też nie w moim stylu, bo ja generalnie tak, no raczej bym mi tak nie robił, jak widzicie, tak nie zrobiłem, bo wszedłem, zobaczyłem ten garnitur, przymierzyłem i wiedziałem, że to jest ten.
Złotych. Ogólnie w moim profilu analiza potwierdziła.
Kupiłem ten i kurwa!
Jaki jestem szczęśliwy, że się na niego zdecydowałem! Jaki jestem szczęśliwy, że się na niego zdecydowałem! Jak on mi się podoba, no! Już jak się do tej kamery spojrzałem, co ja odpieram? Nie, jaram się strasznie, nie? Jaram <laughs> się strasznie tym. Ej, a powiem wam, że właśnie wiecie, że kurde, ej, muszę to powiedzieć, nie? Wiecie, że Piotrkowi łezka poleciała. Kuma się to Piotrkowi. No i właśnie to jest to, no. W ogóle Suchar zgodził się, żebym wziął dwóch ziomków, to też jest mega fajne. Suchar zgodził się, żebym wziął dwóch ziomków ze sobą i chyba jako jedyny miałem +2. Nie wiem, to nie ma znaczenia dla mnie, czy jako jedyny wyjątkowy pod tym względem, czy coś. Ale no, widziałem, że dużo osób nie miało +2, jednak Suchar się zgodził i to jest zajebiste. Dzięki niemu mogłem wziąć dwóch swoich przyjaciół bliskich i po prostu z nimi to przeżyć, nie? Więc naprawdę mega fajnie i to jest... No nie wiem. Tak cały czas gadam to samo, wy wiecie, co ja myślę, no. I wiecie, no ja z Piotrkiem gadałem, nie? Ej, chłopaki, kiedyś was zabiorę na event, gdzie będą wszyscy ci ludzie, których oglądamy w internecie, no nie? Kiedyś was zabiorę i zajebiście sobie spędzimy czas. I wtedy jeszcze, wiecie, zaczynałem nagrywać newsy na TikToku. I mówiłem, obiecuję wam, kiedyś wyobraźcie co sobie, wsiądziemy do auta i pojedziemy, z tymi wszystkimi ludźmi, których oglądamy i będziemy se siedzieć na zajebistym evencie i sobie będziemy, wiesz, poznawać nowych ludzi, będzie zajebiście. I teraz, i teraz to. I teraz to. I teraz wam pokażę właśnie co. Patrzcie na Piotrusia, jaki on jest słodki. <laughs> Nie wytrzymam. Nie jestem homoseksualistą. Tak, dla sprostowania. Działa? Tak, jest! Tylko dźwięk, wy to słyszycie, a ja nie. Wy to słyszycie, ja tego nie słyszę, co jest specyficzne, ale...
Dumni jesteście z kolegi? Klasa.
Nie obróciłem, ale słyszeliście? Słyszeliście? Nie obróciłem, ale widzieliście. Chuj z tym, mój stream nie jest najlepszej jakości, <laughs> jeżeli chodzi o technikalia. Ale widzieliście, jak się go zapytała Piotrek. W chuj. Kurde, Piotrek. <laughs> Mówię wam, Piotrek. Ej, Piotrek jest taki powściągliwy, taki wyraz emocji z jego strony, to jest... Wiecie, jak to jest. Ja cały czas jestem taki ekspresywny, tu się wzruszę, tutaj coś powiem szczerze, a Piotrek jest taki powściągliwy i jak on powie coś takiego, to jest święto, nie? Boże, Rel Natan Hirujak, ale serio w chuj pasował ten garnitur. No, babka w sklepie mi powiedziała tak. Oje, czy chciała, żebym kupił? Nie wiem. Wow, no takie bordo nie każdemu pasuje, ale nam się przystojny klient trafił, no naprawdę. To bardzo rzadko ktoś dobrze w tym wygląda, na panu leży idealnie. <laughs> Yeah, that's what she said. Mhm. A ja wtedy stałem tak.
Werny Góra.
<laughs> Bardzo mi miło, dziękuję.
5 zł. Siema Natan, mega pozdro z gali.
Werny Hora! O Jezu, to z jakiejś lektury.
Rozmawialiśmy wczoraj w przerwie i gratulowałam ci wygranej.
Oh, mega pozdro z gali!
Sorry, że akurat przerwałam ci w przerwie.
Rozmawialiśmy wczoraj w przerwie i gratulowałem ci wygranej.
Ale jesteś mega miły i pozytywny a w ogóle super zdjęcie z szaszłykiem.
Sorry, że akurat przerwałem, gdy jadłeś. Nie, mam to gdzieś, nie ma problemu. Akurat wyjąłem to z kurczaka z ust, więc luz. Ale jesteś mega miły i pozytywny gość, pozdrawiam, super zdjęcie z szaszłykiem. No, Werny Hora, wiem dobrze, kim jesteś.
Złoty.
Dzięki bardzo za 5 złotych.
Komu stoi pisze 1 1.
Sułek! Dziękuję bardzo za 5 złotych. Bardzo mi miło. Komu stoi pisze 11? Dziwne. Pan Rafalek, zajebiście wybrany garnitur. Mam pytanie, co sądzisz o tym, co się wydarzyło podczas Antosiów, gdzie jakiś typ wszedł na scenę i zaczął gadać? Czy zgadzasz się z tym, co mówiłem o poprawie mieszkań? Słuchaj, pan Rafek, nie chce mi się o tym wypowiadać, ale mogę się powiedzieć na temat czegoś innego, jak już pytacie o galę. Uważam, że jak Paramaxil darł mordę tam z tyłu, właśnie, no ci ludzie, którzy tam krzyczali, ci ludzie, którzy darli pysk strasznie, robili taką trzodę, ja uważam, rozumiem, każdy jest inny, niech każdy sobie żyje jak chce, no nie? Ale mi by było lepiej, gdyby tak nie robili. Osobiście. Dlaczego? Dlatego, że to rozpierało klimat. Dla mnie to był właśnie ważny event, a oni robili z tego taką trzodę. Ale to jest moje odczucie i to nie ja jestem organizatorem. I to nie mnie decydować o tym, jak to powinno wyglądać, tak? Więc jeżeli taka jest Twitchowa Dizzy, bardzo dziękuję za tier 1, który wspiera mnie w programie Partner Plus 2. Dziękuję ci bardzo. Jeżeli taka jest Twitchowa atmosfera i ja po prostu tego nie ogarniam, bo jestem z TikToka, to okej, whatever, no było jak było, że tak powiem, więc spoko, niech będzie jak chcą, ale obiektywnie też uważam, że powinni wyprosić tych ludzi, którzy darli mordę, nawet jeżeli to jest w jakiś sposób humor twitchowy, którego ja po prostu nie rozumiem, bo coś tam, to uważam, że powinni ich wyprosić, żeby nie było takiej trzody robionej, dlatego że realnie branża streamerska na tym wypada i uważam, że nie wiem, może nawet to negatywnie wpłynąć ogólnie. Tak mi podrzucił jedna osoba z branży właśnie, podrzuciła mi, że to może ogólnie negatywnie na branżę wpłynąć. Nie wiem, nie znam się na tym, ale coś w tym jest. Jeżeli jest taki super event, który ogląda 200 tysięcy osób, a cały czas jest krzyczenie, że coś tam jebać, albo coś w tym stylu, no nie? No to to na tyle jakoś sprawia, że w oczach marek nawet, które potencjalnie mogłyby mieć, nie wiem, jakieś współpracę właśnie, patrzeć na Twitcha biznesowo, mogłyby się potencjalnie wycofać. Taką perspektywę mi ktoś zarzucił. Nie wiem, czy to prawda, być może tak, a jeżeli tak, to chujowo.
Siema. 5 zł.
Ale moim zdaniem, generalnie, nawet jeżeli taki jest twitchowy humor, to powinni zostać wyproszeni ci, którzy rozpierdali vibe, bo po prostu według mnie to psuło event.
Siemka, sorry, że byłam Antosia. A w ogóle to strasznie wyglądałeś, rozgrzana twarz.
Teraz pytanie, czy ja tego nie kumam, bo nie wychowałem się na Twitchu, czy po prostu mam rację w pewnym stopniu? Bo moja opinia jest taka. Suchar się postarał, żeby zrobić pojebany drogi event, na który zaprosił całą branżę, postarał się, żeby wszystko wyglądało elegancko, żeby nagrody były faktycznie wyróżniające dla ludzi, żeby w tej otoczce tego żartowania i tych głupich shotów jednak było coś pięknego. Ja tak to odbieram. I czy naprawdę mimo tego, że Twitch jest taki bekowy, trzeba drzeć p*** przez całą galę, obrażać wszystkich, kto w ogóle popadnie i rozpierać po prostu ten klimat tego fajnego, no poprosili nas, żebyśmy przyszli w eleganckich ubraniach, nie? Żeby jednak był ten taki elegancki, oficjalny klimat. No to jeżeli poprosili nas, żeby jednak był ten klimat taki elegancki, no to chyba im na tym zależało. Więc skoro im na tym zależało, to czemu nie wyprosili tych ludzi, którzy ten klimat rozpierdali? Tego nie rozumiem. I taka jest moja opinia. W ilu procentach się spodziewałeś, że wygrasz Antosia? No akurat tą wschodzącą gwiazdę, że tak powiem, byłem przygotowany na to, że może się wydarzyć jakaś anomalia, ale obiektywnie uważam, że tak przegrindowałem ten rok, że się spodziewałem tego, że się uda. No zdziwiłbym się, nie, zawiódłbym się troszeczkę, gdyby się nie udało, ale całe szczęście się udało, więc nie ma co. A wiecie, co chciałem powiedzieć? Że odnośnie tego, jaka była atmosfera na gali. Zajebista, serio. Nie wiem, jak inni to odczuwali, ale ja czułem się bardzo dobrze, nie? Ja mam wrażenie, że jak się spotykam z ludźmi na nagrywkach, po prostu z ludźmi z internetu w rzeczywistości, nigdy się nie spotkałem z negatywną atmosferą. Zawsze jak ja czułem się bardzo dobrze na tej gali, z każdym pogadałem, z każdym pożartowałem, cieszyłem się tym, że tam jestem, inni też się cieszyli i było zajebiście. Wiecie, o co chodzi? W sensie nie wiem, jak to wygląda z perspektywy innej osoby, ale ja staram się do ludzi podchodzić otwarcie i po prostu cieszyć się, że mogę z nimi tam siedzieć, bo jak już zdążyliście zauważyć, jestem bardzo zajebiście pozytywnym gościem, więc tak też podszedłem. I wiele osób to podłapało, dobrze się czuło, dobrze się bawiło, więc ja ogólnie bardzo dobrze się czuję i odnajduję w takich miejscach, nie? Lubię się spotykać z ludźmi, ja nie wiem, ekstrawertyk, introwertyk, nie wiem, ja lubię być sam, lubię też czasami się spotkać z ludźmi, ale lubię się spotykać z ludźmi, lubię sobie posiedzieć, pogadać i tak dalej. No, więc jaka była atmosfera na gali? Fajna, fajna. Porozmawiałem sobie ze wszystkimi i dobrze się czułem. To jest chyba moment, w którym powiedziałem wszystko, co miałem do powiedzenia. Pogadaliśmy sobie praktycznie o wszystkim. Jestem zadowolony z tego segmentu pogadankowego.